Tyle, no?
W tej świątyni godynickiej, w tych murach, gdzie tyle pokoleń tutaj ślubowało, modliło się, stanęliście przed Bogiem, przed wspólnotą Kościoła, bo wyjdziecie z tej świątyni już jako nowi małżonkowie i jako przyszli rodzice. Trwajcie w tej miłości. Niech wam Bóg błogosławi.
To wykaż się, młody.
Wykaż się.
Jak tutaj, jak potrafisz zbudować swój dom? To chyba nie urośnie.
Dobra, to wam chociaż kurnik postawię.
Dobrze, może być.
Damn.
Życzę Wam na tej nowej drodze dużo szczęścia, dużo błogosławieństwa Bożego i obyście byli szczęśliwi w tym dniu i w każdym kolejnym do końca życia.
Prawdopodobnie sam, ale tego nie wiem.
Ja, Piotr, biorę Cię, Katarzyna, za żonę i ślubuję Ci miłość,
Wierność,
I uczciwość małżeńską.
Uczciwość małżeńską.
Małżeństwo przez was dzisiaj zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię.
Damn.
Na cześć pary młodej hip, hip! Hip, hip!
Dzisiaj nadszedł czas, aby podziękować tym kochanym rodzicom za dar życia, ból narodzin oraz całą miłość rodzicielską.